Cześć!
Cześć!
Witajcie na kanale megadyskont kropka p l, a dzisiaj ze mną Monia i otwieramy, słuchajcie, Happy Meale, a w środku będzie druga część minionków.
Mamy maki. Z minionami. Tak.
Nasze minionki, słuchajcie, już pierwszą tutaj serię macie przed Wami, możecie je podziwiać. Praktycznie większość z Was już je ma. No to co, czas otworzyć drugą serię.
Otwieramy!
O, słuchajcie.
Yy, Agatka zaczyna pierwsza.
Dobra, ja w sumie nawet się nie mogę, nie, w sensie nie mogę się doczekać.
Nie możesz, nie możesz się doczekać, tak.
Dobra, to słuchajcie, biorę pierwsze pudełeczko.
Ha, ha, ha.
Tak jeszcze pachnie McDonaldem, tak wam powiem. Dobra, dobra, uwaga, losuję, losuję. Chcę minionka, tak wam powiem.
Co masz?
Nie mam minionka, no nie wierzę, słuchajcie.
Ha, ha, ha.
Widzicie, kto to? To nie minionek. No dobra, zaraz wam go pokażę z bliska.
To nie jest minion.
No to spójrzcie, kogo ja tu wylosowałam. Uwaga, uwaga, otwieramy. Wow, ale mi się udało przeciąć fajnie. No słuchajcie, tak jak Wam powiedziałam, to na pewno nie jest minionek. Każdy z Was już to pewnie zauważył. O, dobra, wyjmujemy go. Słuchajcie, to jest Baltazar przecież. O, jak on się rusza, ma całe nogi ruchome. Ojejku, jest nawet łysy z tyłu, czy Wy to widzicie? Jest łysy, naprawdę, ale śmieszny. No dobra, tak będzie, wiecie, ruszał ramionami. No fajnie, fajnie, niech sobie stoi tutaj. I uwaga, jest też ulotka. No proszę, widzicie, jakiego mamy tanecznego Baltazara? To druga zabawka, teraz Monia.
Yy, właśnie.
No. Mamy już, słuchajcie, Baltazara, no i nasze cudne minionki z pozostałej serii.
Uwaga. Otwieramy i mam kogo? Kogo, kogo, kogo?
E, kto tam jest?
O rany. Minion, taki na słuchaweczkach.
Ale super, no!
Fajny. O, wow, fajnie.
Dobra, to otwieramy go, co wy na to?
No otwieramy. To słuchajcie, otwieramy naszego minionka. Ojejka, trochę mi się tutaj przewróciło wszystko. Dobra. I wyciągamy i spójrzcie. O, jaki fajniutki. Zobaczcie, on nawet może ruszać rączkami i nie ma żadnego guzika z tyłu. Wow, ale fajowe ma te słuchaweczki. I mamy jeszcze w woreczku co instrukcję, tak, instrukcję, że wystarczy go tutaj troszkę nadusić i wtedy będzie łapał łapkami. No i tutaj jest także ulotka, jakie minionki możemy zdobyć.
To pora na kolejnego minionka.
Właśnie, czyli na Agatkę.
To teraz ja, uwaga. Otwieramy, otwieramy. O, mam tego fajnego, słuchajcie, jeżdżącego minionka.
Co tam masz?
O, na takim motocyklu, rowerku.
Wow.
To taki motocykl jest, słuchajcie, chyba, ale jest fajniusi. No to uwaga, otwieram i sprawdzę, jak jeździ.
No.
To uwaga, otwieramy, otwieramy. Chodź tu, minionku, pokaż się nam. Jest, ale fajnie. Dobra, to sobie tam przerzucimy dalej. Jest oczywiście ulotka, zaraz Wam pokażę. O, ale jest minionek, ma bagażnik, a w środku swoje zdjęcie. Ale superowo, słuchajcie, jak on jeździ, śmiesznie. No dobra, a tu, o! Guzik jest na kółku, widzicie? I się nam wtedy otwiera bagażnik. Spójrzcie, naduszamy guzik. O, i się otwiera bagażnik, ale superowo. Dobra, i odjeżdża minion. Uhu!
To słuchajcie, otwieramy kolejne pudełeczko kolejnego miniona.
No, to dalej ostatnie, a nie, nie ostatnie, ale prawie.
Wow, fajnie!
No.
Spójrzcie, to jest taki minionek, taki więzienny, taki z więzienia, właśnie.
Z więzienia, no. Ma taki strój, słuchajcie, trzymaj Monia.
Dobra, to ja już otwieram, ja już, słuchajcie, otwieram go, dobra.
Przetnij go, uwolnij go z paczki. No.
O,
Ale powiem Wam, że to jest taki brat bliźniak jego.
o spójrzcie, o, jak fajnie!
<laughs> Z poprzedniej serii. Czym on macha?
Ręką i ma w, w prawej rączce taki łańcuch, wiecie?
Hantle? A nie, rzeczywiście.
No i jest oczywiście ulotka.
Patrzcie, jest strasznie podobny do tego poprzedniego. Oni tak oboje tacy byli, tacy uhuhuhuhuhu.
Mhm.
No, no dobra, fajniusio.
To pokazujemy wam z bliska.
Pewnie. To czas już na ostatnią paczuszkę.
Na ostatniego.
Dobra, wyjmuję, słuchajcie, wyjmuję.
Właśnie, to otwieraj.
Oj, nie mogę, słuchajcie, nie chcę mi się odczepić. O, mam, słuchajcie.
I co tam masz?
Jest nasz minion, ale fajniutki, słuchajcie. Taki w białym kapeluszku, taka wersja wakacyjna miniona, ale mi się podoba.
Fajny! Oj, ten mi się przewrócił.
To uwaga. O nie, otwórzmy tego.
Otwieramy!
No to pora otworzyć ostatniego minionka. Uwaga, uwaga, o, chodź tu, minionkowi wypadła czapka, słuchajcie, jest też ulotka oczywiście, zaraz mu czapeczkę założymy, słuchajcie, żeby ją sobie miał. I widzicie, jaki on fajniusi. O, podróżuje nawet z taką mini torebką, z plecakiem i ło, kapelusz mu ucieka, słuchajcie, i to jak, no dobra, minion, trzymaj ten kapelusz, bo inaczej słońce cię opali.
O, rozpakowałyśmy już wszystkie minionki i wszystkie były bardzo fajniusie. Wy napiszcie nam, który Wam się najbardziej spodobał. Mm, ja w sumie nie wiem, mi się najbardziej chyba podoba ten, który tutaj jeździ. On jest fajny, ma otwierany bagażnik, jest super.
A mi się wszystkie podobają.
O, no proszę, albo mogą się Wam wszystkie podobać. A jeśli lubicie minionki, to zostawcie kciuki w górę, zasubskrybujcie kanał tu i do zobaczenia, pa!
Tutaj i do zobaczenia. Pa!